Siema, dzisiaj robię opening w LoLu. Głównie zebraliśmy się tutaj dla tych 7 kulów zrujnowania, ale w bonusie są dwie doskonałe skrzynki. Więc zacznijmy może od nich. <laughs> O Boże, dobra, ustawiam sobie to. Generalnie ja uwielbiam emotki. Emotki są najlepsze. A nawet za senne zamienię. Nawet aż tak bardzo podoba mi się ta emotka. Druga skrzynka. I... O, fuck, ale syf. <laughs> Lubię czasem zagrać masterem, ale to nie tak, że... Nie podobał mi się tamten skin, ale ten jest przeuroczy. A chyba mam już drugą... Tak, mam już drugi odłamek. Okej, nie ma problemu. Nie gram ryżem. <laughs> Jak na razie lód tragiczny. Zobaczmy, co jest dalej. Super Cannon. Okej. O, no to już coś lepiej, ale dalej tak jakoś przypał. <laughs> No i to ja rozumiem. Gdzie ty? O. Śliczny skin. Nie gram, ale okej, Tlinko. Czasami zagram na bocie, jak już gram, ale rzadko. I Vayne. No, <laughs> powiem wam, jeden skin dobry. No, czy... O, poczekaj, bo jeszcze mam jeden klejnot. A czy opłacalne są te kule? Nie. <laughs> No w sumie czemu miałoby być opłacalne? To jest jakaś gra. To nie jest ekonomia. Ja wam... O, super. Ja nie skończyłem zarządzania, żebym wam mówił, na co wydawać pieniądze. A jeśli enjoying this game, ludzie, to kupujcie, nie? No to słuchajcie, to taki króciutki filmik. Taki mały update'ik, co robię. No i trzymaj to się, siema.